Właśnie przed chwilą przestało lać. Jest pogoda parna, taka burzowa, a więc i grzybowa. Więc pora do lasu. Idziemy zobaczyć, co urosło przez te ostatnich kilka dni. Jest sierpień, lato, środek lata, ale pogoda jakby jesienna. I tu pierwszy grzybek, który rośnie przez cały rok, w każdym miesiącu. Borowik ceglastopory, krasnoborowik ceglastopory, a pierwszy, więc na pewno do koszyka, bo zobaczymy, co dalej będzie. No ale jest i pierwszy borowik, nieduży, czyli z ostatnich przyrostów. Piękny borowik szlachetny. Chociaż troszkę tu objedzony, ale trzon zdrowy. No teraz już w tej chwili nie ma tak dużo czerwienia, no bo pogoda chłodna jest, noce szczególnie, a również deszcz, więc miejmy nadzieję, że wszystkie będą zdrowe. No i niedaleko tych dwóch, tamtego jednego jeszcze są tu dwa borowiczki ma, małe, jednodniówki takie. Jedna sztuka i tu jeszcze jedna. A więc chyba będą grzyby dzisiaj. Zobaczymy. Spotykamy tutaj kolejnych grzybiarzy i też zaczynają grzybobranie, więc trochę jest już na dnie koszyka, ale będzie więcej, bo dzisiaj są grzyby.
Mam nadzieję.
No i kolejne syjamskie. A nie, niestety, te są niejadalne. Gorzko-borowik żółtopory. No ale mamy też borowika w takim zielonym mchu. Ciężko go ruszyć. Piękny borowik szlachetny. Szukamy wokół. O, jest jeszcze jeden. Ten trochę zjedzony przez ślimory, które są wszędzie, nawet w lesie. Jedzą grzyby. No i mamy dwa. No i mamy jeszcze jednego, rzeczywiście jest trzeci w tym miejscu. Też z trudem wychodzi, ale może coś tu jeszcze urośnie, bo tam się bieli dalej. O, obok widzę Grzyby masło borowiki albo borowiki górskie, właśnie z takim jasno-żółtym spodem, pod kapeluszem. Piękne, trzony także takie jasno-żółte, no i kapelusze jasne. Już tu pokazywałem kiedyś na swoim filmie. No nie wszyscy tu u nas jeszcze je chyba znają, bo ładne tu są zostawione, a z pewnością można było je już zebrać kiedyś. Mam nadzieję, że są zdrowe. Zaraz zobaczymy. A i kilka metrów dalej kolejny piękny, młody, z twardym bardzo trzonem borowik szlachetny. I tu obok drugi. O, więc dwa. A więc są grzybki. Są piękne grzybki. Idziemy dalej. Szukamy. No i mamy kolejnego. Taki podobnej wielkości jak tam. Ale za to tu. Proszę, zobaczcie. Całe statko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem borowików w jednej rodzince młodych, mas- masłowych, czyli borowików górskich. Też bardzo smaczne są właśnie i dlatego je zabieram. No i tu mamy następne borowiki młode. Tak, jeden i drugi. I tu jeszcze taki mały. Taki do słoiczka. No i jeszcze tu szukajmy. O, tu jeszcze coś jest. Też jeszcze. Ten jeszcze się nadaje, ale ten może zostawmy, bo jest bardzo mały. Tam na dole jeszcze widzę i idę na dół. No i tutaj na dole mamy jeszcze dwa. Jeden na pewno, może ten mały zostawię, ale ruszył się, więc nie ma co. Za- zabieramy. No i tu jeszcze są dwa malutkie. Takie do słoiczka również. O, a z pewnością tu inne jeszcze urosną w tej grzybni, która tu wokół się rozprzestrzenia na tym górskim zboczu. Mamy znowu dwa, tym razem ładne, większe już takie. O, i tu jeden, i tu drugi. O, tak, piękne, piękne dwa. Ja zaraz pokażę tak, o. I las też piękny.
A im wyżej w lesie, tym chyba będą większe grzyby, bo tu już mniej ludzi, grzybiarzy. Tu mamy pięknego borowika, już takiego dużego w miarę. To jest grzyb borowik szlachetny. Tak. I do koszyka, którym grzybów przybywa. Zobaczcie, ile już jest borowików. Miłe grzybobranie, bo w koszyku prawie same borowiki. No i rzeczywiście miałem rację. Coraz większe borowiki szlachetne. O, chrup i jest jeden. I obok zaraz jeszcze większy. No nikt ich po prostu nie znalazł od kilku dni. O, proszę, taki borowik. Zamyka, zamkniemy dziurę i tutaj popatrzcie się. Dwa wspaniałe borowiki. No a takiego grzyba nie można ominąć, bo jest piękny. To jest piękny grzyb, który jest dość młody i zdrowy. No poza tym tutaj wyjedzeniem lekkim, ale to jest grzyb, który, który lubię zbierać. W lesie te, także grzybiarki i piękne grzyby, piękne borowiki, naprawdę, same borowiki. Prawie same borowiki. O, jakiś tam koźlarz czerwony, ceglastopory, ale tak piękne białe borowiki. To szukamy.
Lubi pan wszystko? Lubi pan wszystko?
A tak szumią górskie potoki. Po tych, po tych licznych opadach, które były w ostatnich dniach. A tutaj w szumie potoku następny. O, borowik szlachetny. Tak, a obok tu jeszcze dwa młode i będą do słoika. Tu zostawimy resztki, a one do koszyka. Och, a tu można z zachwytu aż krzyknąć. Taki piękny, taki świecący się, piękny, piękny. Jeden z piękniejszych dzisiaj. A tu zobaczcie, jak się zabieliło od grzybów. To tak jak już prawie jesień.
Ale jak są grzyby niejadalne, to też są i jadalne. Tak jak tu na przykład piękny borowik wystający tutaj z tego zielonego mchu i z trochę takim właśnie niewidocznym trzonem, ale to jest borowik górski. Tak jest. Borowik, żółty borowik górski. Zabieramy. Wśród tych białych to aż czasem ciężko rozpoznać, trzeba się dobrze przyglądać powoli, no bo na przykład to jest piękny borowik szlachetny, na obok same niejadalne. O, jest ich tu cała masa, więc trzeba przejść pomiędzy nimi i wyszukać te, które są dla nas dobre. No właśnie, takie jak ten. Borowiki. No a tu zobaczcie, nawet słoneczko już wyszło. Przebija się przez konary drzew i aż przyjemniej będzie się zbierać jeszcze teraz te grzyby w tym lesie, bo już cieplej i widniej. No i w tych właśnie promieniach słoneczka tutaj widzimy kolejnego borowika. Krasnoborowik ceglastopory, ale jakżeż uroczy, jakżeż jędrny, jakżeż zdrowy. No w tej chwili już prawie wszystkie grzyby są zdrowe, przynajmniej te mniejsze. A wielkie, no to niestety jeszcze robaczywe z poprzednich dni. No nie wiem. I tuż obok koszyka, tak, znalazł się piękny borowik. O, tutaj proszę zobaczyć, jak się wyrył. O, jaki trzon duży, gruby. Ciężko. O. Proszę. W mrowisku. Prawie w mrowisku. Pełno mrówek w nim. Przy nim zrobiły sobie właśnie tutaj gniazdo. Znaczy musimy otrzepać te mrówki i oczyścić trzon, ale pewnie zdrowy, bo jest twardy i gruby, więc do koszyka pójdzie. I tu zmierzałem do tej swojej miejscówki, bo może coś się znajdzie i właśnie jest. Jest taki piękny pan borowik. Szlachetny. Z kapeluszem błyszczącym, takim pofałdowanym lekko, z trzonem maczugowatym.
O, taki piękny borowik w tej leśnej gęszczy wśród szumu potoków. Wspaniały, piękny grzyb. I jeszcze jeden w tej miejscówce nad potokiem. Piękny borowik. A tak szumią górskie potoki po tych, po tych licznych opadach, które były w ostatnich dniach. Z pewnością słyszycie ten szum tego potoku. Aż miło posłuchać, ale zwróć, zobaczcie tam, na drugą stronę. Rodzina borowików. I jeszcze wyżej tam. Idziemy po nie. Chciałem już kończyć grzybobranie, ale jeszcze się coś trafiło. Jeszcze jeden borowik. Jeszcze jeden duży, olbrzymi. I może się jeszcze zmieści do mojego koszyka. No więc takie są moje dzisiejsze zbiory. Kończę już to grzybobranie. Tym razem już się z wami żegnam. Zapraszam do oglądania moich filmów. Dziękuję za ich oglądanie, za polubienia i do zobaczenia na kolejnym moim filmie.